Z Ewangelii według świętego Łukasza. Po tych słowach Jezus ruszył naprzód, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybliżył się do Betfage i Betanii ku górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: Idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadał żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was ktoś pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązali ośle, zapytali ich jego właściciele: Czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli, i mówili głosem donośnym: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Na początku tego dzisiejszego rozważania warto sobie odpowiedzieć na pewną wątpliwość, która może zrodziła się w naszych głowach słuchając tego fragmentu. Skąd ta Ewangelia? Pewno wielu z nas, będąc dzisiaj na mszy świętej, usłyszało bowiem opis męki pańskiej. I nie ma w tym nic dziwnego. Jest wielkim paradoksem, że święto, uroczystość Niedzieli Palmowej bardzo mocno w naszej świadomości zostało już ogołocone z jego prawdziwej wewnętrznej wymowy, a nabrało tylko i wyłącznie charakteru pasyjnego. Nawet księgi liturgiczne mówią o niej jako o Niedzieli Palmowej, czyli Niedzieli Męki Pańskiej. Ta Ewangelia, którą usłyszeliśmy przed chwilą, jest odczytywana już rzadko, czasami wyłącznie podczas jednej mszy świętej z procesjami palmowymi w naszych kościołach. Tak naprawdę jest ona od początku nacechowana bardzo bogatą symboliką i licznymi odniesieniami prorockimi. Tak naprawdę warto zauważyć, że sama prośba Jezusa do dwóch uczniów, aby poszli i przyprowadzili ośle, jest już niezwykle tajemnicza i posiada w sobie niezwykłą nowość. Tak naprawdę Jezus w Ewangelii zawsze poruszał się pieszo. To jest jedyny moment w Ewangelii, kiedy Chrystus prosi uczniów, aby przyprowadzili jakiś inny środek transportu, można powiedzieć. Wsiadając na ośle, Chrystus chce pokazać swoją królewską godność. Wjeżdża do Jerozolimy jako król.
I wśród licznych proroctw Starego Testamentu, które mówią o nadchodzącym królu, chyba najbardziej w tym kontekście nasuwa się proroctwo z Księgi Rodzaju, gdzie stary Jakub błogosławi swego syna Judę na króla i mówi do niego: nie zostanie odjęte berło ani laska pasterska zabrana spośród jego kolan, aż przyjdzie ten, do którego ono należy i zdobędzie posłuch u narodów. Przywiąże on swojego osiołka w winnicy. Tym samym Jezus, nakazując odwiązanie tego osiołka, pokazuje, że to proroctwo zaczyna się wypełniać, że oto nadchodzi nowy król, nadchodzi ten król, do którego należy berło i laska pasterska. On jedynie jest prawdziwym królem. Skończyło się królowanie królów z pokolenia Judy. Tak naprawdę nadchodzi prawowity dziedzic, prawowity właściciel Bożego królowania. I stąd wielki entuzjazm tłumów, którzy cieszą się, że do Jerozolimy powraca ten, na którego czekali od wieków. Ale nie rozumieją jeszcze, że królestwo Jezusa jest zupełnie inne, że Jego tronem jest krzyż, że Jego koroną jest cierń. Tak naprawdę ta Ewangelia powinna każdemu z nas zwrócić uwagę na znaczenie Bożego Królowania. Co znaczy u Boga królować? Co znaczy panować? Co znaczy władza? Bo Jezusowe Królestwo to nie jest królestwo złota, królestwo władzy, królestwo wojska. To jest królestwo pokory, miłości i czasami cierpienia. Cierpienia zupełnie niesprawiedliwego. Warto się zastanowić, czy w naszych umysłach, w tym dzisiejszym zabieganym świecie, w świecie, gdzie rządzi nieustanna walka o władzę, osobiste plany, samorealizacja, nasze prywatne ambicje, my jeszcze się zastanawiamy nad takim chrześcijańskim wymiarem panowania. Wymiarem, który pokazuje nam Chrystus, a którego domeną jest właśnie pokora, cichość i czasami cierpliwe znoszenie niesprawiedliwości.